sto procent uroku, radości i szczerości. sto procent delikatności, determinacji albo luzu. sto procent siebie, sto procent fantazji i ekscytacji. sto procent naturalności. Jestem na sto procent, bo jestem twoim pięknem. Tymbark Witamini bez dodatku cukru. sto procent soku, sto procent piękna.
Od pierwszych chwil jesteś blisko. Ubezpieczasz każdy upadek, dodajesz odwagi. Pozwalasz na małe błędy i czuwasz. Bo to ważne, aby mieć na kim polegać. W P Z U wiemy, że chciałbyś być wszędzie, ale nie zawsze jest to możliwe. Wtedy możesz na nas polegać. P Z U.
Lysol, światowy ekspert w dezynfekcji.
Z zarazkami trudno sobie poradzić, a często przynosimy je z zewnątrz. Zwykłe detergenty nie zabiją ich podczas prania, zwłaszcza w niskich temperaturach. Dlatego do każdego prania dodaj płyn do dezynfekcji Lysol, który zabija bakterie i wirusy, w tym wirusa choroby COVID dziewiętnaście, aby twoi bliscy byli bezpieczni.
Lysol. Produkt za testem Narodowego Instytutu Zdrowia Publicznego P Z H.
Gośka, jak ty szukasz tej żyrawki ode mnie, która wam zginęła, to tu jej nie znajdziesz.
Ale mama w tym świetle wygląda dziesięć lat młodziej.
Wiesz, że masz rację? To ja biorę pięć tych lamp. Do mnie, do was, do Jureczka, do dentysty, do kawiarni.
Tylko do końca stycznia w salonach Agata wszystkie produkty są w promocji. sto złotych rabatu za każdy wydany tysiąc albo sześćdziesiąt rat zero procent. A trzy pierwsze raty zapłacimy za ciebie.
Agata. Kupuj także online.
Twój intensywny dzień jest pełen wyzwań i nie ma w nim miejsca na ból. Weź kapsułkę Nurofen Express Forte, która dzięki cienkiej otoczce zaczyna uwalniać substancję przeciwbólową już w sześćdziesiąt sekund. Ty żyjesz intensywnie? My szybko uwalniamy cię od bólu. Nurofen. Ból pozostaw nam. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Boli ucho, a ty nie wiesz, co robić. Podrażnienie ucha. Koszmar.
Zapalenie ucha po pływaniu zdarza się często.
Też znam ból ucha, ale gdy się pojawia, natychmiast stosuję Fonix Ból Uszu. Wyrób medyczny Fonix Ból Uszu to połączenie dziewięciu składników działających kompleksowo.
Łagodzi ból, podrażnienie i może zapobiec rozwojowi infekcji ucha zewnętrznego. Do stosowania powyżej trzeciego roku życia. Fonix Ból Uszu. Na ból i infekcje uszu.
Journaling.
Uciążliwy ból gardła nie pozwala ci myśleć o niczym innym. No, silny ból gardła mhm. i bardzo przeszkadza? Weź Strepsils Intensive. Strepsils Intensive wnika głęboko w warstwy tkanki gardła i zwalcza stan zapalny, przynosząc długotrwałą ulgę. Pożegnaj ból gardła na długo. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Spróbuj nowość Strepsils Intensive bez cukru, pomarańczowy.
Monte. Razem smakuje najlepiej. Doskonałe połączenie delikatnego mlecznego kremu oraz pysznego kremu z czekolady i orzechów laskowych. Zott Monte. Zawsze tam, gdzie twoja rodzina.
Krzychu, co kupujesz?
A, łapią mnie skurcze, więc kupuję jakiś magnes.
Na skurcze jakiś magnes może nie wystarczyć. Przydałby ci się jeszcze potas, a jak magnes to i witamina B sześć.
Mam brać tyle tabletek?
Nie musisz. Kup Neomag Skurcz. Neomag Skurcz zawiera nie tylko magnez, ale i te inne potrzebne składniki.
No masz rację. Dobry skład, fajna cena. Biorę Neomag Skurcz.
Neomag Skurcz. Więcej niż magnes.
Z problemem trądziku zgłasza się do mnie wielu pacjentów, także po dwudziestym roku życia. Polecam im wyrób medyczny Visaxinum Med. Częstą przyczyną trądziku są bakterie gromadzące się w gruczołach łojowych. Visaxinum Med, działając topikalnie, utrudnia namnażanie bakterii oraz zapobiega rozwojowi stanów zapalnych. Visaxinum Med przeciwdziała zmianom trądzikowym. Dzięki temu skóra staje się gładka. Na trądzik dermatolog poleca Visaxinum Med.
To jest łupież, a to jest jego przyczyna – drożdżaki. Więc jeśli chcesz pozbyć się łupieżu, sięgnij po szampon leczniczy Zoxin-Med, bo Zoxin-Med działa przeciwgrzybiczo i zwalcza aż pięć rodzajów drożdżaków. A do tego likwiduje swędzenie i przetłuszczanie skóry głowy.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Krótka kuracja pozwoli zapomnieć o łupieżu. Masz łupież? Nie eksperymentuj. Idź do apteki po Zoxin-Med. Zoxin-Med. Na łupież tylko lek.
Molers Complex wspiera Twoją odporność, serce i mózg, a technologia NoFlux pozbawia go posmaku. Molers Complex. Twój codzienny trening odporności. Spróbuj też innych produktów Molers.
Trwa wyprzedaż Hyundai. Dynamiczny Hyundai i dwadzieścia, nowoczesny Hyundai i trzydzieści oraz elegancki Hyundai Tucson z sumą korzyści do szesnastu tysięcy złotych. Sprawdź wyprzedaż w salonach Hyundai.
Doritos for the Bold.
Chcesz, masz w For Fun T V.